Widzowie, dzisiaj kończymy my ten dom i idziemy na podróż, ale to chyba na innym już odcinku.
Przepraszam, sobie postawiła wszędzie bloki, a nie ma.
Nie mów, co mi zrobiłaś.
Jeszcze nie ma wejścia na schody.
No nie.
W końcu mogę sobie siekierę zrobić.
Lubimy takie coś. Tak, tak.
Co ja zrobiłam?
Nie.
Pół płytki.
No.
Tam.
Czy jest? Tu jest. Ua. Ua, rock and roll. Ej, ale to miało iść do maksa.
Mój dom śmiesznie wygląda, jak jeszcze nie jest skończony.
Tak?
No możesz sobie nawet przyjść i zobaczyć.
No, widzowie. Ola, nie wygłupiaj się, wygibasku. Tylko rób swój domek.
Ja zabijam zwierzątka.
Skończyłaś domek?
Nie, kobra muszę wziąć. A najpierw zbudowałem.
Widzowie, ja zaraz zrobię stop, gdy będą 2 minuty, bo muszę tutaj ogarnąć fundamenty, a tym wam, no, fundamenty dachu, a tym was nie będę zanudzał, więc bajo. No to widzowie, hej, znów już mam zrobione fundamenty dachu. Ogólnie.
Chcesz zobaczyć, jak mój dom wygląda teraz?
Ja zaraz przyjdę, jak o mnie chodzi. Pyk, pyk. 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 Wyskoczę. Nie. No właśnie, jeszcze tak. I tu jest zrobione.
3 dni, aby brakuje chudy.
No dałem ci 11.
Wiem, ale ja słyszałam.
Ty to już nawet nie pamiętasz, że to się nagrywa. Super się bawisz.
Taki 21.
Wow. Ja jak zwykle spadam. To już mam w genach.
Tak. Czy mam wszystko? Nie, nie mam zrobione. O co z tym chodzi? Tu mam, tu nie mam. O, jest. Ja tu źle zrobiłem. Zrobiłem dach na samym początku już źle. To jest gdzie? Tu. Czyżby tak? Nie. No, bo nie ten blok mi się zgadza. Tu. Tu. Ogólnie, zapomniałem wam widzowie powiedzieć. Niszczymy ten pomost, bo ten domek z tym pomostem to jest 0 na 10.
Szaro. Pięków, ale mam już tak zrobionego i 4.
A płotki się przydadzą na okna u góry. Bo u góry okna będą z płotków.
To on jest dwupiętrowy?
No tu strych. Tu będzie takie okna z płotków, ale tu nie. Tak musi być, żeby wyglądało to dobrze, normalnie.
Nie mam.
A zapomniałem powiedzieć, przepraszam za dźwięki w tle, jakby co. A co tu się dzieje? To tak po...
Ja.
Tu też będzie okno! Właśnie, dlatego coś mi się nie zgadzało. Na razie jeden płotek będzie.
Ale dziwny dach w ogóle zrobiłeś.
No, on jeszcze nie jest skończony. Au.
Zobaczysz mój dom od środka.
Zaraz.
Ja na zewnątrz.
Ty to zrobiłeś kloca jak zawsze. <laughs> No, żartuję. Wow, ej! To jest ładne. Co ty tu budujesz?
Ja.
A tu.
Ja.
No tu!
Robię podłogę.
Czego ty jakby ciągle ścinasz drzewa stąd?
Jeszcze mam, korzystam ze staka.
A, z tego coś chciałaś?
No. No. Teraz dopiero muszę ściąć.
Chodź.
Robię schody.
Robisz schody?
Robię.
To rób.
Idę tak.
No, mogę u ciebie?
Nie mam łóżek postawionych.
Dobra, pójdę do siebie.
Ale już mam.
A ja już jestem u siebie. Już śpię.
A patrz.
O. To trzeba zniszczyć. Kto to tu postawił, jak to tak miało być? Jakiś down, czyli ja. <laughs>
Nie mów tak do widzów, bo to się nagrywa.
No wiem. No ale ja jestem downem.
Pamiętasz tamtą mapę, gdzie miałam basę? I ze schodami ta była basa ze szkłem.
Pamiętam. Zrób tu tak samo.
Nie. Ja te schody robię po środku.
Czego nie? To rób.
Ja by tak mogę mieć. A to jest to widoczne. Ale bardzo dużo szyb grubych potrzebuję.
Tu mam tak, tak.
Mam schody w końcu. No jak nie pytaj, po co mi 32 patyków.
Ola, po co ci 32 patyków?
Robię krzecy.
A.
Jak mamy na twoją tą wyprawę iść.
A to ty też idziesz.
Ja nie.
Co?
Choć ja nie chcę.
To nie idź.
Ej, ja chyba mogę z tym na powolutku otwierać sklep z tym jedzeniem, bo nie jem kurczaków, mam ich 7, teraz 6, bo jem jednego. Mam w ogóle kurczaków 6, 4 baraniny, 2 od krowy, teraz jedno od świni, o kolejny kurczak.
Kolejny kurczak, co masz jeszcze? Rób sklep. Dobry pomysł.
Tu kurczak. Nugela.
Co ma? Deski mi tam to zostawiłam do dziury, to mi 8 zostało.
Widzowie, robimy cięcie chyba. Na chwilkę, ale nie wiem. Bo tutaj coś mi nie idzie i musiałbym to jakoś tak zrobić. Więc na chwilę zrobimy cięcie. Bye.
Idzie.
A dobra, widzowie, jednak już wszystko mam dobrze. Jeden blok źle postawiłem.
Mamy laga.
Szlaga?
Była miecz.
Nie, muszę to z pół płytek zrobić. Pół płytek nie mam.
Patrzcie, dajemy miecz, siekierę, no. Miecz, siekierę, kilo, łopatkę.
Czego ja tu tak zrobiłem?
Ale mój zespół na dole.
Co?
Mój zespół na dole.
A co to za zespół?
No, miecz, kamienny, siekierka,
A, o co ci chodziło?
kilo, łopata. Dla od świni jak kurczak lepiej wygląda od świni przepalone.
Może.
Bo 8 już mam tych kurczaków. To
Wow.
mam 4 baraniny, 2 to i jedno to.
To.
Mam.
Nie grasz już?
Gram, a tam.
Grasz. Tak?
Tak, a tak.
A nic, Ola, nie wygłupiaj się z tą gumą. Ola gumę żyje od 2 lat. Oli w ogóle ząb wypadł, jak gryzła żelka. Przed chwilą.
Ojej, na łopat. Nie pytaj, co to jeszcze zespół łopat. Tam są łopaty.
A co ty sobie wymyśliłaś z tym zespołem?
Przygoda. Potrzebuję 18 jeszcze czarnego wełny.
O, takie ładne. 18 czarnej wełny?
No.
Skąd ty tyle chcesz tego wziąć?
Czarnej, bo mam białej 18.
Ach, prawie zginąłem.
Nie mam łopaty.
Hej, a patrz ładnie. Tutaj gdzie deski troszkę inne.
Mhm.
I piękne.
Co?
Przynieś mój dom.
Twój dom?
No te drewniane podłoga, no.
A mój?
Lem, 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 lem. Tak. Powiedziałam, lem, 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 lem.
A co to się tu stało?
Ja.
W moim domu. A to tak musi być.
Sam się. O, <laughs> siema.
Dobra, dobra, nikt nie widzi.
Siema.
Siema. Żeby wyglądało legit.
Au. Jestem włamywaczem.
A, bo to tak ma być!
Jestem włamywaczem do twojego domu.
To nie bądź.
No.
Sorry, muszę, tak? A, widzowie, zaraz kończymy film. Sobie skopię tego dirta.
Nie, a wiesz?
Ale nagrywamy oczywiście za sekundkę kolejny, no to bye.
6, 3.